Dywany stanowią doskonałe elementy dekoracyjne do salonu oraz innych pomieszczeń w domach i mieszkaniach. Nowoczesne modele świetnie komponują się z wnętrzami minimalistycznymi, industrialnymi, a nawet boho, tworząc subtelne, a jednocześnie charakterystyczne tło. Dywany mogą ocieplać i nadawać charakter każdemu pomieszczeniu, ale szczególnie sprawdzają się w salonie. Jeśli lubisz zmiany w aranżacji wnętrz, warto postawić na uniwersalne modele dywanów, łatwo dopasowujące się do różnych stylów. Pomysł na dywan w salonie. Projekt Monika Skuza, Cudnie Bosko. Zdjęcie Kamila Markiewicz-Lubańska. Stylizacja Marysia Szymańska. Jaki dywan do salonu wybrać? Wybierając dywan, warto postawić przede wszystkim na jakość. Dobrej jakości dywan gwarantuje łatwe czyszczenie, zwłaszcza dzięki nowoczesnym technologiom, takim jak EasyClean, które zapobiegają wchłanianiu substancji. Dywany wykonane z wysokiej jakości materiałów syntetycznych są odporne nie tylko na plamy, ale także na działanie światła słonecznego. Pomysł na dywan w salonie. Projekt wnętrza pracownia Miśkiewicz Design. F O D. Łukasz Zandecki. Podczas wyboru dywanu warto zwrócić uwagę na gęstość runa. Minimalnie powinna wynosić sto pięćdziesiąt tysięcy punktów na metr, osiągając dobrą jakość przy pięciuset tysiącach. Waga dywanu na jeden metr kwadratowy również ma znaczenie, przy czym minimum to dwa i cztery dziesiąte kilograma. Ogólna zasada mówi, że im większa gęstość runa i waga, tym lepszy dywan. Choć cena może być wyższa, inwestycja w trwały dywan na lata jest wart uwagi. Pomysł na dywan w salonie. Projekt Olga Gus, pracownia Nasze Nowe. F O D. Martyna Rudnicka. Po co dywan w salonie? Dywan nie tylko pełni funkcję dekoracyjną, ale również jest praktycznym elementem wyposażenia. Dobrze dobrany dywan może optycznie powiększyć pomieszczenie, zwłaszcza jeśli jesteś właścicielem ciemnej podłogi. Dodatkowo, dywan doskonale nadaje się do wydzielania stref w salonie, tworząc przytulne i interesujące wnętrza. Jeśli obawiasz się, że dywan nie będzie pasować do aranżacji salonu, można eksperymentować z różnymi kolorami, kształtami oraz motywami przewodnimi. W salonie warto również postawić na niekonwencjonalne rozwiązania, na przykład rozmieszczając dywan przed kanapą zamiast go ukrywać pod meblami. Warto wybrać dywan, który doskonale komponuje się z całą aranżacją, dodając miękkości i wykończenia. Pomysł na dywan w salonie. Projekt wnętrz pracownia architektoniczna M G N. Fot Marcin Grabowiecki. Stylizacja Eliza Mrozińska. Jak dobrać wielkość dywanu w salonie? Zmierz szerokość swojej kanapy. Wybierz dywan, który ma dłuższy jeden z boków. Rozłóż dywan tak, aby jego boki były widoczne po obu stronach kanapy. Pomysł na dywan w salonie.
Projekt wnętrza i zdjęcie Artur Jóźwik, Inventive Studio. Projektowanie wnętrz. Jaki dywan wybrać? Naturalny czy z tworzywa? Jaki rodzaj dywanu wybrać? Tu mamy sporo możliwości. Dywan tkany na płasko, dywan shaggy, czyli miękki i o wysokim runie, naturalny dywan wełniany lub dywan z tworzywa sztucznego, N P, poliestru, akrylu, wiskozy, poliamidu, polipropylenu. Wszystkie te materiały mają swoje zalety i wady. Przed zakupem warto więc dokładnie poczytać i dopytać sprzedawcę o charakterystykę danego materiału i sposób dbania o dywan, który kupimy, by służył nam jak najdłużej. Pomysł na dywan w salonie. Projekt Katarzyna Kraszewska. F O D. Tom Kurek. Popularne rodzaje dywanów, zalety i wady. Dywan shaggy. Shaggy to dywan o runie wyższym, kilkucentymetrowym. Polecany jest szczególnie do pomieszczeń nowoczesnych. Trudniejszy do utrzymania w czystości dywan tkany na płasko. Dywan jest tkany płasko, nie ma runa, jak standardowy dywan. Idealny do pomieszczeń, w których znajdują się zwierzęta i pomieszczeń o dużym natężeniu ruchu, podatnych na zabrudzenia. Płaskie tkanie powoduje, że w dywanie nie pozostają zabrudzenia. Łatwy do utrzymania w czystości. Dywan wełniany. Wełna jest ciepła i przyjemna w dotyku. Dywany wełniane mają zdolność regulowania wilgotności w pomieszczeniu. W pomieszczeniu suchym jest ona oddawana do otoczenia, a w pomieszczeniu zbyt wilgotnym dywan odbiera wilgoć z otoczenia. Włókna naturalne są trudnozapalne, a więc bezpieczniejsze. Nie są jednak polecane dla małych dzieci i alergików. Dywan akrylowy. Włókna akrylowe są przyjemne, miękkie i podobne w dotyku do wełny, sprężyste i zapobiegają udeptywaniu się dywanu. Włókna te nie tracą wytrzymałości i nie deformują się. Charakteryzują się słabym przewodnictwem cieplnym, dzięki czemu posiadają bardzo dobre właściwości izolacji cieplnej. Dywan wiskozowy. Dywan wykonany z tego materiału jest w dotyku łudząco podobny do jedwabiu. Ma dużą odporność na ścieranie. Kolory nie ulegają odbarwieniom, nie jaśnieją pod wpływem działania światła N P słonecznego. Dywan typu H Z Fleece. Włókna H Z należą do najbardziej odpornych na tarcie i ścieranie wśród włókien sztucznych. Są odporne na działanie enzymów, bakterii, pleśni i moli. Dywany są też odporne na ścieranie i ugniatanie. Dywan poliestrowy. Poliester jest włóknem pochodzenia syntetycznego o bardzo dobrych właściwościach mechanicznych. Dywan poliestrowy będzie odporny na rozciąganie, zagniecenia oraz ścieranie, oraz na działanie substancji chemicznych. Dywan poliamidowy, nylonowy. Poliamid jest idealny do produkcji chodników ze względu na dużą wytrzymałość mechaniczną oraz łatwe w utrzymaniu runo. Produkty wykonane z poliamidu charakteryzuje także wysoka antyelektrostatyczność, odporność na odbarwienia i działanie promieni U V. Dywan polipropylenowy to sztuczne włókno o sprężystej strukturze. Ma bardzo dobre właściwości użytkowe, takie jak odporność na plamy, ścieranie się barwnika, chemikalia i wilgoć. Bardzo dobre przewodnictwo cieplne.